Moi drodzy, pomidory na zimę. Najpyszniejsze. Mamy już przerobiony temat. 2 lata temu robiliśmy pomidorki na zimę. Całą zimę używaliśmy tych pomidorów. Były świetne. Jak je robimy? <clears throat> W bardzo prosty sposób. Najpierw trzeba sparzyć, żeby obrać ze skórki. Trochę roboty będzie, bo 2 lata temu robiłem z dużych pomidorów. W tej chwili mamy takie małe, ale ogarniemy temat. Najpierw sparzyć, obrać ze skórki, do gara, sól, odrobina cukru, zagotować, żeby puściły sok i do słoików bezpośrednio, bez pasteryzacji. Naprawdę są ekstra.
I to są takie pomidory w całości, o których się mówi, że to są takie jakby z puszki.
No <laughs> tak, tylko że nie smakują tak jak z puszki.
No nie, smakują.
One naprawdę mają świetny smak i do wszystkiego, do sałatek, do zup dawałaś te pomidory.
Tak, bardzo lubię tą sałatkę caprese i po dodaniu właśnie sera i bazylii te pomidory smakowały, jakby były normalnymi pomidorami obranymi ze skórki, sparzonymi.
Sporo tego było. Mhm. Normalne, świeże pomidory, tak, tak, tak.
Natomiast do zupy, ale do takiej zupy tom kha na przykład, czy tom yum, czy do laksy, to też były te pomidory idealne i ja je uwielbiam, więc zrób ich, niech to będzie jedna z porcji, żeby było tych pomidorów o wiele więcej.
Mhm. Tak, to jest naprawdę tylko część tego, co zamierzam zrobić na ten rok. Więc do gorącej, gotującej wody wrzucam pomidorki.
A ty na długo wrzucasz te pomidory do gotującej wody?
Jest to na chwilę, no, musi ta skórka odejść. Najlepiej jakby ta woda się jednak trochę jeszcze grzała.
Powiem Ci, że takie mniejsze pomidorki mogą też całkiem być dobre, tym bardziej, że one nawet lepsze, bo tamte to były limy, a te nie, nie limy, coś w stylu, a te są takie mniejsze, ale mięsiste.
Mogą być lepsze nawet.
Nie pamiętam odmiany tego pomidora. Czyli Krzyś mówi, że do garnka wkładamy tyle, ile się zmieści i teraz czekamy, aż to się zagotuje.
Tak.
A tutaj jest już przygotowana woda zimna i będziesz przekładał pomidory.
I teraz przekładam pomidory do zimnej wody.
I za chwilę Małgosia je wszystkie obierze.
Bardzo chętnie. Bardzo chętnie, tym bardziej, że to są jedne z moich ulubionych pomidorów.
No, są naprawdę wyjątkowo pyszne. Wyjątkowo pyszne. Tak, ta skórka już odchodzi sama. No i moi drodzy, obieranie kończymy. Już dużo nie zostało. I za chwileczkę, ale będą fajne, bo jak one się utrzymają takie w całości, to będą bardzo, bardzo fajne.
O, niektóre może się trochę rozpadną, zwłaszcza te bardzo dojrzałe, prawda?
No na pewno, te bardzo dojrzałe, tak, tak. No ale z nich będzie właśnie soczek. I teraz pomidorki obrane lądują w garnku. Wiesz co, może one się zmieszczą na raz do tego garnka.
No może, ale <laughs> ja się boję, że...
Ty nie bój się, dlatego że to trzeba cały czas mieszać.
Aha.
Oczywiście delikatnie mieszać, żeby się nie rozwaliły. Zmieszczą się, tak. Wbrew pozorom nie ma ich tak bardzo dużo.
Czyli będzie trzeba dorobić. Czyli jak się jakiś pomidorek rozwali, to nie szkodzi, bo i tak musi zrobić się sos, w którym to będzie się gotowało.
To nie szkodzi, bo z niego będzie sos. I do tego damy łyżkę soli, łyżkę cukru i po prostu mieszamy, aż ten sos tak lekko przykryje te pomidorki. Na małym ogniu, tak 6-7, później zmniejszymy. I od razu
Łyżka soli kamiennej. Najpierw cukier.
łyżka soli kamiennej, tak, płaska łyżka cukru,
Najpierw cukier. Tu masz właśnie.
tak, sól kamienna i łyżka soli. I moi drodzy, to wszystko. To wszystko czekamy, aż zaczną puszczać soczek. Jak już puszczą sok i będą gorące, prosto do słoików, bez pasteryzacji i naprawdę wytrzymały ponad 2 lata. Ponad 2 lata i były dobre. Są naprawdę super. No i czekamy. Mamy już, zobaczcie, pełno soku. Pomidorki już się gotują, więc przekładamy do słoików.
Jak robiłeś pierwszy raz te pomidory, to przyznam, że byłam temu przeciwna, bo mówisz, że...
Tak, pamiętam.
Pamiętasz, nie?
<laughs> Tak.
Bo mówisz, że zrobisz takie pomidory jak z puszki. A ja mówię, ale po co? Przecież my nie używamy pomidorów z puszki.
Tak.
Bo tak się nazywał wtedy ten przepis.
No i zrobiłeś te pomidory, tak trochę nawet wbrew mojej woli, bo szkoda mi było pomidorów na takie przetwory. Ale potem, jak posmakowałam tych pomidorów, a jeszcze jak okazało się, że one się tak wspaniale przechowują, to przyznam, że
Honor mi zwróciłaś.
tak, honor ci zwróciłam, tak. Dobrze, że się uparłeś, bo nie posmakowałabym tych pomidorów. I teraz do mojej ulubionej sałatki caprese mam do wyboru te pomidory oraz suszone. Tak, i wtedy też mnie to dziwiło, że najpierw sparzone, potem gotowane, a mimo tego te pomidory miały ten kształt, zachowały po prostu postać pomidora.
Mnie najbardziej cieszy w tym roku to, że robimy z pomidorów przetwory przede wszystkim sprawdzone. Robimy te pomidory, które ja uwielbiam, tam też filmik macie, na ostro, z tą taką pastą, to nawet nie jest pasta, tylko trudno powiedzieć tak naprawdę, jak to nazwać. Ty jakąś nazwę tam wymyśliłaś, ale ja je, kochani, jem codziennie. <laughs> Małgosia jest świadkiem.
A, tak.
Dziennie, codziennie, kilka razy dziennie czasami.
Nie pamiętam, jaka to była nazwa, ale tak, tak.
Ale są naprawdę genialne, z paprykami. Bardzo prosty przepis. <clears throat> Mianowicie papryczka chili, pomidory, sól, tą sól, którą robiłaś ziołową, dosłownie łyżka cukru i coś wspaniałego.
Ziołową.
Naprawdę uwierzcie mi, że ktoś, kto lubi, chociaż to nie jest aż takie tak bardzo mocno ostre, ale ktoś, kto lubi ostre potrawy, to naprawdę to jest coś genialnego. Byli ostatnio u nas Zbyszek z Anią, oni bardzo lubią na ostro wszystko, no i byli zachwyceni. Serdecznie ich pozdrawiamy.
Tak.
Zbyszek bardzo pomógł mi przy rozpoczęciu foliaka. Jest.
Ale ty tak lubisz tę pastę, że dzisiaj negocjowałeś ze mną, co zrobimy z pomidorami, które są.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
Nie no, bo tej pasty muszę dorobić po prostu.
No tak, bo ty codziennie ją jesz.
Muszę.
I co, starczy słoików?
Starczy słoiku.
Tak, więc jeśli, kochani, jeszcze nie robiliście takich pomidorków, to nie bójcie się, że one się rozpadną, albo że zrobi się taka mamałyga, albo że będą niesmaczne, ponieważ one są bardzo smaczne i właściwie jak się otwiera ten słoik i wykorzystuje się pomidory do sałatki, to jest Dokładnie taki smak właśnie jakby wziąć pomidora z ogródka, sparzyć go, żeby obrać skórkę i po prostu zjeść.
Tak. No i zostanie trochę pomidorków na teraz, bo soczku zabrakło.
Aha. To zjemy z sałatką.
Zjemy, tak. Ile wyszło? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć słoiczków.
5. 5 sporych słoiczków, wiesz, ale widzę, że do takiego słoiczka bardzo, bardzo dużo się mieści tych pomidorków. To jak będziesz robił jeszcze jedną porcję, to dam ci mniejsze słoiki. O.
No i kochani, zimą mamy możliwość spróbowania naszych prawdziwych, smacznych pomidorów. Zachęcam Was do tego, chociaż pewnie znacie ten przepis bardzo dobrze.
W każdym kącie, w każdej chwili mogę znaleźć klucz do drzwi. Kot w komórce, spryt w jaszczurce, w tym istota okej tkwi. Dokąd zmierzam, po co żyję? Tu odpowiedź prostą mam. Sens istnienia dziś odkryję. Świat jest światłem, które mam. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. To, co widzę, to, co czuję, tworzy mój konkretny byt. I w tym bycie się znajduję. Zmierzam wprost na szczęścia szczyt. Tak wygląda ludzkie życie. Jesteś okej, jeśli chcesz. Żyjesz w dole lub na szczycie. W każdej chwili i w tej też. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come and stay, join my way.
Się ze mną baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej. Jest okej, jest okej. Świat się cieszy z pracy mej. I'm okay, I'm okay. World is happy in this way. Come on, stay, join my way. Ciesz się ze mną, baw i śmiej. Make okay, walk this way. Miej swą korzyść z pracy mej.